Witam Was. Zbliża się czas świąt Bożego Narodzenia i ja mam nadzieję, że już zaczynacie powoli poszukiwać idealnego prezentu dla ogrodnika. Natomiast takich prezentów na pewno nie ma, <laughs> ponieważ każdy ma zupełnie inne życzenie. Ale powiem Wam, że mam tutaj fajną propozycję dla tych, którzy lubią ptaki, ale również z ostrzeżeniem. Zwróćcie uwagę, to są budki lęgowe, które znalazłam w jednym ze sklepów w Warszawie. I powiem Wam, że są one fantastyczne, są pięknie wykonane, mają mnóstwo fajnych detali. Natomiast obawiam się, że absolutnie nie spełniają żadnych norm, jeżeli chodzi o dostosowanie ich do tego, aby mieszkały w nich ptaki. Tak więc, jeżeli zdecydujecie się na kupno takiej budki lęgowej, to od razu musicie zakryć w niej otwór wejściowy dla ptaka, w ogóle nie otwierać tyłu tej budki, tylko po prostu powiesić ją jako piękną dekorację w naszym ogrodzie, bo faktycznie będzie fantastyczną dekoracją w ogrodzie czy na balkonie. Natomiast tak jak mówię, nie będzie to na pewno dom dla ptaszka, ponieważ nie wiemy, z jakich ona została wykonana materiałów, nie wiemy, czym została pomalowana. I kolejno nie wiemy również, jakiej wielkości jest otwór dla tej budki. Na przykład dla sikorek bodajże tam wychodzi chyba 26 mm i większe otwory muszą być średnicy wejścia dla sikorki. Jeżeli taki ptaszek wejdzie do tej budki, może po prostu z niej już nie wyjść, więc przyczynimy się do tego, że taki ptaszek nam po prostu padnie w naszym ogródku. Więc tak, jeżeli chodzi o dekorację. Natomiast jeżeli chodzi o karmnik, tak, zgadzam się, owszem, możemy taki karmnik sobie kupić, możemy go sobie powiesić, jest piękny, czerwony, ma bardzo fajny, jaskrawy kolor u siebie w ogródku i tylko musimy pamiętać o tym. Ja Wam powiem taką krótką moją myśl. Jeżeli chodzi o mnie, zresztą nawet nie jeżeli chodzi o mnie, ja myślę, że jeżeli chodzi o większość ogrodników, oni już po prostu to wiedzą. Nie należy dokarmiać ptaków zbyt wcześnie. Jeżeli na przykład już teraz zaczęliście to robić, to uważam to za wielki błąd, ponieważ ptak powinien sam przyzwyczaić się do tego, żeby samemu sobie szukać pożywienia. Jeżeli nadejdą bardzo mocne mrozy, jeżeli świat przykryje nagle wielka pokrywa śnieżna, owszem, wtedy możemy zacząć pomagać naszym skrzydlatym przyjaciołom, powiesić jak najwięcej takich karmniczków i bardzo dbać o to, aby sukcesywnie dostarczać tam pokarm, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli zaprzestaniemy później, jak już zaczniemy dokarmianie ptaków, dostarczanie tam pokarmu, to po prostu możemy się przyczynić do tego, że ten ptaszek gdzieś tam nam zdechnie po drodze. I musimy również pamiętać wtedy, że taki ptak potrzebuje również wody, tak jak i człowiek, więc gdzieś tam stwórzmy mu koło tego karmnika wodopój. Ja co roku wieszam gdzieś w okolicach dopiero stycznia, bo styczeń w ostatnich latach w naszym kraju jest dosyć mroźny i dopiero w styczniu zaczynamy wywieszać tutaj u nas na szkółce takie okrągłe pożywienie, zbite różne mieszanki różnych zbóż, które można kupić w Lidlu. I one są świetne, mniej więcej na tydzień czasu starczają, sikorki bardzo fajnie z tego jedzą.
I myślę, że w tym roku tak samo dopiero w styczniu zaczniemy dokarmianie naszych ptaków, tym bardziej, <laughs> że przecież to one pożerają nam szkodniki, które później wpływają źle na nasze rośliny, na kondycję naszych roślin, więc dajmy im wytępić te pędraki. A jeżeli chodzi o zakładanie w ogóle budek lęgowych, to po prostu udajcie się do najbliższego centrum ogrodniczego, tam dostaniecie zwykłą budkę lęgową w kolorze drewna. Ja wiem o tym, że one są po prostu dostosowane faktycznie do tego, żeby tam mieszkały ptaki. I powieście sobie ją się w ogrodzie. Ja w tym roku zdecydowałam się na kupno dla siebie prezentu. Kupiłam sobie takiego jelonka, bardzo ciężkiego, żeliwnego. Wiem o tym, że po prostu Fred absolutnie go nie pożre, <laughs> ponieważ te ptaszki z poprzedniej dekoracji, no niestety jeden znalazł się u niego w brzuchu, bo on był wykonany z piórek i wiem o tym, że Fred po prostu lubi się czepiać różnych rzeczy dziwnych, których jeść nie powinien, a tego jelonka po prostu nie zje. Bardzo mi się spodobał, zaraz Wam go pokażę na zbliżeniu i myślę, że on wyląduje gdzieś u mnie w ogrodzie. Tylko jeszcze nie wiem gdzie, a może gdzieś w donicy. Jeżeli chodzi o dalszą część prezentów, to zawsze myślę, że każdy ogrodnik ucieszy się z nowych narzędzi ogrodniczych. Myślę, że te będą dobrej jakości, natomiast te są chyba bardziej jednak widowiskowe <laughs> i będą służyły bardziej do ozdoby niż do pracy. Znaczy do pracy pewnie też, ale myślę, że nie będą tak stabilne jak te z tego zielonego pudełka. Natomiast jedne i drugie prezentują się znakomicie. Zobaczcie, że wyglądają naprawdę pięknie i w tym prezencie świątecznym mogą naprawdę cieszyć. Myślę też, że zawsze dobrym prezentem będzie książka. Ja za taką uważam właśnie tę książkę, którą tutaj widzicie i z całego serca polecam tym, którzy jej jeszcze nie posiadają. A jeżeli chodzi o wydawnictwa zagraniczne, coś w innym języku,
Polecam książkę Pieta Oudolfa i Noela Kingsbury o tym, jak należy sadzić w grupach rośliny. Bardzo fajny materiał. Już widać troszeczkę ta <laughs> okładka jest przeze mnie eksploatowana. Kupiłam sobie ją w zeszłym roku pod choinkę. Książka jest bardzo dobrze wydana. I słuchajcie, mam mnóstwo, szereg naprawdę bardzo istotnych informacji. Powiem Wam, że najbardziej ucieszyły mnie projekty Pieta, ponieważ okazuje się, że ma bardzo podobne do mojego stylu. Może gdzieś tutaj znajdę. O, proszę. Więc coś w tym stylu. Moje projekty wyglądają bardzo podobnie, konspekty. A jeżeli chodzi o koniec, to na przykład macie wykaz, jakiej wielkości będzie dana roślina, czy ma kwiaty, w którym miesiącu, długość życia, warunki gleba, rozsiew, rozrost, wszystko. Pełne dane każdego gatunku bylin czy też traw. No może nie każdego, ale naprawdę jest tego cała masa. Tak więc warto mieć tę książkę w swojej biblioteczce. Kupiłam sobie ją właśnie w zeszłym roku.
Tak więc, jeżeli o prezenty, to tyle. Życzę Wam wesołych świąt, wesołych Mikołajek tak naprawdę. No i jeszcze na koniec zrobię Wam losowanie i powiem, kto wygrał nagrodę z poprzedniego odcinka. Do zobaczenia kolejnym razem.
Roślinki pojadą do pani Anny Leś i bardzo proszę Panią o podanie mi swoich danych do wysyłki na Facebooku bądź też na moim kanale na YouTubie. No i do zobaczenia kolejnym razem. I oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału.